Thingol wysłał w poszukiwaniu Turina wielu posłańców, ale jak dotąd wszyscy poszukiwali go na próżno. No i kiedy wreszcie nadeszła zima, no to większość tych poszukiwaczy po prostu wróciła do Doriath. Wszyscy oprócz Belega, który niestrudzenie nie zaprzestawał poszukiwań. No ale brak obecności Belega i Turina na granicach Doriathu dała się we znaki. Niestety negatywnie wpływała na bezpieczeństwo królestwa, no bo orkowie nabrali więcej odwagi, no i wiosną zaatakowali ponownie, napadali i rabowali. W związku z czym ludzie z Dimbaru żyli w strachu, no bo zło coraz bardziej panoszyło się wokół ich kraju. Tak minął rok od ucieczki Turina, no a Beleg nadal go szukał. Kiedy dotarły do niego wieści o ataku, chciał już zawrócić, no ale wówczas po drodze trafił do tej leśnej osady, którą jeszcze niedawno nękała banda Turina. Usłyszał tam bardzo dziwną opowieść o człowieku wysokim i władczym, który zabił jednego z bandytów w obronie córki jednego z mieszkańców wioski. No więc Beleg bez zwłoki udał się do kobiety, no a ta opisała mu Turina i całą sytuację. Pamiętała jednak, że bandyci nazywali go Neithanem, a też, że był ich towarzyszem. Ale Beleg mimo to był przekonany, że w końcu znalazł ślad przyjaciela. Poradził jeszcze ludziom, żeby uciekali przed orkami do Bretilu, no a sam ruszył szukać śladów bandytów. Wkrótce też na nie trafił, no ale Turin i jego kompania wyprzedzali go wówczas o dobre kilka dni. Szybko też przekonał się, że zbyt dobrze nauczył Turina zacierania za sobą śladów. Banici też szybko się zorientowali, że ktoś ich śledzi, no i ilekroć Belegowi już wydawało się, że ich dogania, tylekroć zastawał puste obozowisko. Panoszące się w okolicy oddziały orków przekroczyły w końcu przeprawę na tej glinie, no i chociaż część ludzi uciekła za sprawą przestrogi Belega, no to ich tylna straż została zaatakowana, część udało się uciec do Bretilu, a część orkowie wzięli do niewoli. No i obciążeni łupami zawrócili, chcąc jak najszybciej wrócić na północ. Tak się akurat złożyło, że banda Turina przebywała wówczas w pobliżu. Banici oczywiście z chciwością myśleli o łupach, jakie Zabrali ze sobą orkowie, chociaż ich dowódca nie bardzo chciał atakować wroga, nie znając nawet jego liczby. Ale banici znowu zaczęli szemrać i narzekać, więc w końcu Turin zdecydował się pójść na zwiad. Zabrał ze sobą jednego ze swoich, Orlega, no a dowództwo przekazał Androgowi. No i polecił mu, żeby reszta pozostała w ukryciu, a i absolutnie tego ukrycia nie opuszczała. Okazało się, że nie tylko orkowie są liczniejsi, ale też są na nieznanym sobie terenie, w związku z tym pozostawali bardzo czujni i wysyłali zwiadowców, którzy skradali się po obu stronach wędrującej kolumny. No i właśnie w ten sposób została zdemaskowana obecność Turina. Zwiadowcy natychmiast podnieśli alarm, ostrzegając swoich przed zwiadowcami Noldorów. Być może pomylili Turina z elfem, albo po prostu obawiali się elfów z pobliskiego Nargotrondu i nawet za bardzo nie zwracali uwagi na rasy. Zaczęło się polowanie, no i Turin zrozumiał, że jedyną szansę, jaką ma, to na odciągnięcie wroga od kryjówki i to w zasadzie tyle. Próbując tego dokonać, obaj zostali dostrzeżeni, tak on jak i Orlek. Orlek padł od licznych strzał, no a Turin ocalał właściwie tylko dzięki kolczudze, którą miał z Doriathu. Uciekł i gdzieś tam na pustkowiach w końcu zmylił pościg. Ale ta wycieczka sprawiła, że orkowie zabili jeńców, których prowadzili ze sobą na północ, no i uciekli, obawiając się zemsty elfów z Nargotrondu. Tak minęły 3 dni, no a banici w obozie wciąż czekali i czekali bez wieści. Byli tym już mocno zmęczeni i domagali się, żeby wypuszczono ich z jaskiń, czemu twardo sprzeciwiał się Androg. No i kiedy się tak sprzeczali między sobą, pojawił się między nimi szary cień, którym okazał się Beleg, który w końcu ich odnalazł i mimo, że zbliżył się do nich bez broni i z otwartymi rękami, pokazując, że nie ma żadnych złych zamiarów, no to banici skrępowali go i oczywiście zaczęli wypytywać, kim jest i po co ich nęka, no bo również zrozumieli, że to jest ten tropiciel, który tak niestrudzenie próbuje ich dogonić. Androg w końcu rozkazał przywiązać elfa do drzewa, no i kontynuował przesłuchanie. Oczywiście niczego się od elfa nie dowiedział. Z jakiegoś powodu był przekonany, że Beleg jest szpiegiem króla z Doriathu, no i chętnie pozbawiłby go życia, no ale powstrzymywała go jeszcze obawa przed reakcją Turina, czy też ewentualnym gniewem. No i tak bandyci pozostawili elfa bez jedzenia i bez picia, przywiązanego do drzewa, licząc, że tym zmuszą go do mówienia. No ale minęły 2 dni i 2 noce kolejne, no i w zasadzie elf niczego nie powiedział. Wszyscy prócz Belega byli już u kresu cierpliwości, no więc postanowiono zabić elfa i opuścić to miejsce.
Czy Turin wróci, czy nie wróci. Ale tej nocy w końcu Turin wrócił. Dostrzegł swojego dawnego przyjaciela przywiązanego do drzewa, no i mocno się tym wzruszył. Dopadł do niego, od razu rozwiązał mu więzy, dopytując się, jak właściwie się tutaj znalazł. Elf był osłabiony, więc nie mógł mu odpowiedzieć. Turin zajął się więc nim troskliwie, robił sobie też spore wyrzuty przy tej okazji, jako że sam powielokroć źle mówił o Thingolu i o Sindarach w obecności swoich ludzi, więc czuł się współodpowiedzialny za to, jak oni potraktowali Belega. Zwrócił też uwagę swoich ludzi na to, że prowadzą nędzne i niegodne życie, no i przysiągł, że odtąd będzie atakował wyłącznie sługi nieprzyjaciela, a jeżeli nikt z obecnych tej przysięgi z nim nie złoży, no to on pójdzie sobie sam tą drogą. Na to otworzył oczy Beleg, powiedział, że on pójdzie z nimi, że winy Doriathu zostały Turinowi wybaczone. Turinowi te wieści wcale nie przyniosły jakiejś specjalnej radości ani ulgi. Postanowił więc namyślić się do rana, co z tym zrobić, a potem opuścić kryjówkę, bo i tak, i tak już za długo w niej zostali. Beleg co prawda spodziewał się, że jego dawny towarzysz broni okaże odrobinę więcej radości i entuzjazmu, słysząc o wybaczeniu króla, ale Turin uznał, że to on powinien udzielać przebaczenia, a nie je dostawać, bo już jest dorosłym mężczyzną i nie życzy sobie, żeby go Beleg pouczał. Ostatecznie uznał, że odejdzie wolny i wraz ze swoimi nowymi towarzyszami, których, jak sądzi, łaska Thingola nie obejmuje. No w tym się pewnie nie mylił, bo dlaczego miałaby ona obejmować bandytów? Turin jednak, kierując się przekonaniem, że w każdym jest jakieś ziarenko dobra, uznał, że ci ludzie bez wątpienia pójdą za nim i będą po drodze go też słuchali. No przyjaciel ostrzegł go, żeby nie ufał aż tak swoim towarzyszom, zwłaszcza Androgowi, ale Turin skwitował wszystkie te jego rady i obawy pytaniem, jak elf może osądzać ludzi. Beleg odpowiedział na to dosyć prosto i rozsądnie, no tak jak wszystko, co się osądza bez względu na to, kto to robi, no bo trudno się z nim nie zgodzić. Zło jest złem, bez względu na to, czy jest czynione przez elfa, czy przez człowieka. Na tym dyskusja się skończyła. Elf ze względu na dawną przyjaźń nie chciał bardziej zniechęcać Turina do siebie i do Doriathu, zwłaszcza widząc, jakie ma on teraz nastawienie do przyszłości. A Turin z kolei zamyślił, że odejdzie razem ze swoją drużyną i poprowadzi wojnę na własną rękę. Tym razem jednak będą dręczyć sługi nieprzyjaciela, a nie wszystkich, których napotkają na swojej drodze. Poprosił też Belega, żeby się do niego przyłączył. Elf początkowo odmówił, chociaż może nie dlatego, że nie chciał. Poradził się rozumu i logiki i raz jeszcze powtórzył, żeby wrócili do Doriathu.
No potem troszkę już uległ tym naleganiom Turina, ale spróbował go nakłonić, żeby chociaż wrócili do Dimbaru, no bo tam na północnym pograniczu byli po prostu potrzebni, żeby zatrzymać wypady orków. Turin jednak odmówił, no a wówczas Beleg odparł, że jeżeli chce mieć go za towarzysza broni, no to musi go szukać w Dimbarze, bo on tam będzie czekał. Nazajutrz, kiedy się rozstawali, Turin rzucił na odchodne, że jeżeli elf chciałby dotrzymać słowa, no to powinien szukać go w okolicy Amon Rûdh, dając tym do zrozumienia, że nie pójdzie za nim do Dimbaru, no i możliwe, że ich drogi więcej się już nie przetną. Co Beleg skwitował jedynie stwierdzeniem, że w sumie to może i będzie lepiej. Po czym odszedł. Najpierw udał się do Menegroth, no i tam opowiedział Thingolowi i Melianie o wszystkim, co się wydarzyło, pomijając jedynie, jak miło go potraktowała kompania Turina. No i wówczas Meliana, dając Belegowi lembasy, jednocześnie wskazała, żeby wrócił jednak do Turina. No i tak też się stało. Elf zabrał wspomniany przeze mnie wcześniej miecz Angalakela i ponownie opuścił Menegroth. Najpierw udał się na pogranicze, no a kiedy nadeszła zima i walki wreszcie ustały, towarzysze spostrzegli, że elfa nie ma już w obozowisku. Tymczasem Turin po odejściu Belega poprowadził swoją bandę w stronę Doliny Sirionu. Bandyci o dziwo zapragnęli wreszcie zaznać swojego rodzaju spokoju, no bo w tej okolicy coraz częściej nękały ich bandy orków i z myśliwych nagle stali się zwierzyną, więc ciągle musieli się kryć albo uciekać. Teoretycznie byłoby to bardzo dobre miejsce do spełnienia przysięgi Turina o nękaniu nieprzyjaciela, no ale ten dumał teraz, jak uczynić swoje życie lepszym. Chciał odnaleźć lepsze schronienie, zabezpieczyć się przed zimnem i głodem i być może dopiero wówczas utrudnić życie nieprzyjacielowi. Więc kiedy dotarł do Doliny Sirionu, to nie do końca wiedział, dokąd miałby się teraz udać. No ale zdarzyło się tak, że pewnego wieczoru jeden ze strażników podniósł alarm, wszyscy zerwali się na równe nogi, gotowi do walki, ale między głazami zauważyli tylko trzy niewysokie, zakapturzone postacie, które umykały ile sił w nogach i mimo że na plecach miały wielkie worki, no to pomykały dosyć szybko i zwinnie. Turin próbował wstrzymać ludzi, ale jak to zazwyczaj bywa, no to pomknęli oni najpierw do tych nieznajomych, Andro krzył z łuku, no ale te dwie postacie z przodu, nie zwalniając, biegły dalej i wkrótce rozmyły się w ciemności. Natomiast trzecia, wyraźnie być może nie tak zwinna albo starsza, została w tyle i wkrótce spętano ją, choć wierzgała i wyrywała się jak mogła. Turin podszedł, najpierw zbeształ swoich ludzi, no a potem zainteresował się postacią leżącą na ziemi. Okazało się, że był to krasnolud z plemienia krasnoludów pośrednich, jak się potem okazało też jednym z ostatnich. Krasnoludy pośrednie były wygnańcami. Czasem ich plemię zmalało i skarlało, Stali się mniej zdolni, mniej zręczni, zdobywali w związku z tym mniej rudy, a więc z czasem także ich umiejętności kowalskie i inne rzemiosło podupadło. Nie znosiły, prawdę mówiąc, nikogo oprócz siebie. Wieść niesie, że nie darzyły szacunkiem nawet Eldarów, a już zwłaszcza tych elfów, które przybyły zza morza, bo oskarżały je o kradzież i o zawłaszczanie ziem i też podziemi. Podobno to właśnie krasnoludy pośrednio odkryły i zaczęły drążyć Nargothrond, zanim jeszcze pojawił się tam Finrod Felagund. Byli troszkę mniejsi niż zazwyczaj krasnoludowie, chociaż wciąż silni i wytrzymani. W miejscu, w którym teraz znajdujemy się w opowieści, przy życiu został już tylko Mim, który nawet według rachuby lat krasnoludów był już dosyć sędziwym starcem, a także jego dwaj synowie. Mim ofiarował Turinowi w zamian za swoje życie, że wskaże mu drogę do swojego domu, do kryjówki, której bez niego nie będą w stanie odnaleźć. I otrzymawszy od Turina obietnicę, że kiedy dotrą do jego domu, to on nie skrzywdzi ani jego, ani jego krewnych, chciał powstać i ruszyć, ale bandyci powstrzymali go i zatrzymali, żeby został z nimi do rana, bo chcieli ruszyć, jak tylko zrobi się jaśniej. Mim błagał, by go wypuszczono i zarzekał się, że wróci, ale Turin był nieugięty i zaproponował jedynie, by krasnolud zostawił w zastaw swój worek i wówczas będzie mógł odejść. Ale Mim odmówił, nie chciał się rozstać ze swoim workiem, więc bandyci zaprowadzili go do obozu i nałożyli mu na nogi pęta, żeby nie mógł uciec. Tak więc krasnolud przesiedział całą noc nieruchomo, rozglądając się tylko gniewnie dookoła. Rankiem kompania Turina ruszyła w drogę, krasnolud zgodnie z obietnicą zaprowadził ich do Amon Rûdh, czyli do łysego wzgórza znajdującego się między Sirionem a Narogiem. Do kryjówki krasnoluda dotarli dopiero wieczorem i Mim u wejścia do jaskini zatrzymał się i zaprosił Turina do Barendanwet, czyli do domu okupu, no bo taką nazwę miał teraz nosić jego dom. Turin nie przejął się tym jakoś specjalnie, no i wszedł do środka, a za nim podążyli jego towarzysze. Idący przodem Mim klasnął w dłonie i natychmiast z ciemności wynurzył się drugi krasnolud z pochodnią w ręku. Zamienili między sobą kilka słów, po czym obaj ruszyli szybko tunelem, znikając z oczu Turinowi i kompanii. Androk był pewien, że jest to oczywiście zasadzka i chciał się ruszyć za nimi, ale Turin wstrzymał go i zaczął prowadzić swoich towarzyszy tunelem do Mima. Wkrótce, kierując się wątłym światłem z przodu i zawodzeniami Mima, odnaleźli go w głębi komory, klęczącego na posadzce nad ciałem swojego drugiego syna. Turin uświadomił sobie, dlaczego Mim tak bardzo chciał wrócić i zdał sobie sprawę, że ta skwapliwość, z jaką Androk sięgnął po łuk, może się okazać dla nich teraz naprawdę, naprawdę niekorzystna. Stanął nad Mimem i zaproponował, wiedząc co nieco o uzdrawianiu, że spróbuje pomóc. Mim jednak odrzekł, że właśnie dzięki decyzji Turina jest już za późno, bo czas, żeby go uzdrowić, już minął i gdyby nie został zatrzymany na noc, to być może mógłby mu pomóc.
Wówczas Turin znowu dał się ponieść żalowi i wielkim słowom, no i oczywiście obietnicom, ogłaszając, że dom okupu to rzeczywiście słuszna nazwa i teraz cokolwiek by się nie zdarzyło, to on, Turin, jest dłużnikiem Mima. Jeżeli zaś kiedykolwiek zdobędzie jakieś bogactwa, no to odda je Mimowi na dowód swojego żalu. Mim oczywiście przyjął tę obietnicę, no i pozwolił Turinowi i jego kompanii zamieszkać w swoim domu pod warunkiem, że Androg, który zabił jego syna, połamie swój łuk i złoży u stóp martwego krasnoluda. Prócz tego nigdy też nie będzie już nosił łuku i nie dotknie go. W przeciwnym wypadku zginie przeszyty strzałą. No krótko mówiąc, Mim przeklął Androga. Bandyta oczywiście żądania te spełnił, chociaż niechętnie. Ale opuszczając pomieszczenie, odwrócił się jeszcze w stronę Mima i po cichu nie został mu dłużny, życząc, by ten skonał z gardłem przeszytym strzałą.